Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek serii Vlogmas. Ogólnie ja się tak cieszę, że w tym roku zaczynam tę serię. W tamtym roku również ona była, ale myślę, że w tym roku będzie jeszcze bardziej taka świąteczna, taka klimatyczna. Dlatego już tak jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu, w tamtym roku we Vlogmasach miałam remont pokoju, więc wiecie, nie do końca to wszystko było takie, można powiedzieć, w klimacie świąt i tak dalej. Przede wszystkim chcę, żeby te filmiki były dla Was interesujące, ciekawe, tak więc no postaram się. Wiem, że wiąże się z tym mega dużo pracy, dużej ilości zobowiązań, poświęcenia czasu przede wszystkim, ale uważam, że naprawdę warto i przede wszystkim czuję taką, wiecie, z tym wszystkim związaną pozytywną energię. Serio, to nie jest taki, wiecie, przymus, tylko rzeczywiście mam ochotę działać, mam ochotę nagrywać dla Was te filmiki, chcę, żeby po prostu one się pojawiały w miarę często. Mam nadzieję, że mi się to uda. Chcę być z Wami szczera i powiem Wam, że ja ten filmik akurat, tego pierwszego vlogmasa nie nagrywam 1 grudnia, tylko 27 listopada, ale to dlatego, że po prostu tak jak i w tamtym roku zaczynam nagrywać te filmiki wcześniej, tak żeby móc je zmontować, zrobić fajną miniaturkę i przede wszystkim po prostu chciałam pokazywać takie najfajniejsze momenty, gdzie rzeczywiście coś się dzieje, no bo jak wiecie, prawdopodobnie myślę, że u większości ludzi każdy dzień nie jest aż taki ciekawy. Tym bardziej muszę Wam powiedzieć, że akurat 1 grudnia, kiedy chcę wstawić ten filmik, będę na wycieczce szkolnej w Toruniu, więc też wiecie, nie mogłabym zrobić powiedzmy tego dnia miniaturki i tak dalej, no po prostu cały dzień już wiem, że po prostu nie będzie mnie w domu. Tak jak powiedziałam Wam w ostatnim vlogu, postaram się, aby vlogmasy były co drugi dzień, a więc właśnie pierwszy będzie 1 grudnia, następny 3 i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że możemy w sumie otworzyć już kalendarze. To jest w ogóle najfajniejsza część tego wszystkiego, mam wrażenie. I ogólnie jeżeli chodzi o kalendarze w tym roku, to szczerze mówiąc miałam duży dylemat, czy zamawiać, czy kupować normalnie stacjonarnie i w ogóle jaki kalendarz kupić. I szczerze mówiąc, Przeglądałam bardzo dużo ofert, dużo w ogóle kalendarzy, które ja chciałam kupić, było wyprzedane, dlatego że ja zawsze za takie rzeczy biorę się najpóźniej jak tylko można, więc trochę się za to winię, ale też szczerze mówiąc patrzyłam na inne i nie za bardzo mi się spodobały, w sensie ja ogólnie można powiedzieć, że zrozumiałam trochę, że kupowanie kalendarzy nie do końca jest sensowne, dlatego że po prostu, no nie ukrywajmy, jest to duży chwyt marketingowy i większość produktów z kalendarzy po prostu się nie przydaje. Są to też jakieś próbki i tak dalej, a one jednak trochę kosztują, więc stwierdziłam, że w tym roku po prostu kupię taki, który rzeczywiście wiem, że mi się przyda. I znalazłam takie w Rossmannie, co mnie w ogóle mega zdziwiło, ale serio mi się podobają i wydaje mi się, że są nawet takie, jak mówię, no takie przydatne po prostu. To nie są rzeczy, które ja gdzieś tam, wiecie, położę i nie będę z nich korzystać. I już Wam je pokazuję, więc pierwszy, o już widzicie nawet, wygląda tak i on jest po prostu z takimi artykułami do mycia, w sensie jakieś bomby do kąpieli, jakieś sole. On ma 24 okienka, także nie wiem, jak to zrobię, ale chyba będę otwierać po dwa na jednym vlogmasie, no bo jak wiecie, ja nie nagrywam 24, ale 12 vlogmasów. I drugi to ten, który miałam również w tamtym roku, on jest z Linda. Ogólnie też go kupiłam w Rossmannie, ale z tego co widziałam, on również jest dostępny na przykład w Empiku i musiałam go kupić, ponieważ ja ogólnie uwielbiam czekoladę Linda, to jest moja ulubiona zdecydowanie.
Ok, a więc tutaj Was ustawiłam i teraz po raz pierwszy otworzymy sobie kalendarze. To jest super uczucie. Ok, więc otwieram pierwsze okienko. To będzie dosyć trudne. Powiem Wam szczerze, że jak tyle będziemy otwierać pierwsze okienko, to naprawdę nieźle. Wzięłam nożyczki. Normalnie strasznie ciężko się otwiera. I to chyba będzie, posłuchajcie, jakaś kula. A nie, to nie jest kula. Ładnie pachnie. Taką jakby trochę wanilią. Tak to się prezentuje. Nie ma dużo miejsca między produktem a samym okienkiem, więc trochę ciężko to się robi. Zobaczymy jak z dwójką. A tutaj mamy kulę, której nie mogę wyjąć. Zobaczcie, tutaj mamy już normalnie kulę. O Boże, jak dziwnie pachnie. A teraz przechodzimy do tego drugiego kalendarza, czyli do Linda. O, zobaczcie, i mamy takiego misia. W ogóle nie kojarzyłam tego. Nie wiem, czy one się zmieniają, czy nie, ale serio nie kojarzyłam czegoś takiego. Myślałam, że one są bez opakowań. Ok, i w dwójce mam już taką zwykłą czekoladkę. To akurat pamiętam z tamtego roku, wiecie, taka zwykła, mleczna, tak się prezentuje, ale myślę, że tak czy inaczej będzie przepyszna.
Nie, to są chyba te. No ten. Ile są? A patrz, tu jest taki biały jeszcze. Na biały? No. Tego Mikołaja. To.
Ogólnie byłam na zakupach świątecznych i właśnie kupiłam przede wszystkim takie fajne ozdoby do mojego pokoju, także myślę, że już może nie tyle w następnym, co jeszcze w kolejnym vlogmasie będziemy ozdabiać mój pokój i szczerze mówiąc już nie mogę się doczekać, bo już mam naprawdę fajne pomysły, jak to wszystko może wyglądać, także wyczekujcie. Jeżeli chodzi o haul z tego, co kupiłam, to myślę, że pokażę Wam to wszystko w następnym vlogmasie. Nie chciałam kupować jakoś mega dużo rzeczy, bo osobiście w domu mamy strasznie dużo ozdób. W ogóle szukałam białej choinki, ale nie było w Jysku. Wiem, że są takie w Leroy Merlin, ale nie chciałam kupować takiej, wiecie, mega dużej, bo po prostu no, nie mam za bardzo miejsca na takie coś w pokoju i wiecie, nie chcę też zawalać choinką po prostu każdego kąta, więc po prostu chciałam kupić taką małą, białą choinkę, ale wydaje mi się, że właśnie w Leroy są tylko takie średnie, żeby po prostu postawić na ziemi, więc już stwierdziłam, że sobie odpuszczę, normalnie wezmę moją starą choinkę, taką zwykłą, zieloną. Myślę, że i tak będzie ładnie wyglądać i nawet już wiem chyba, gdzie ją postawię, ale to wszystko, jak powiedziałam wcześniej, zobaczycie po prostu w kolejnym vlogmasie.